Alleluia Ministries International przedstawia proroczy moment z Alphem Lukau.
Everyone under the sound of my voice, may the Lord see you through.
Wszyscy, którzy słyszą mój głos, niech będą tymi, których wesprze Pan i pobłogosławi.
May the Lord bless you. Who gave me this?
Kto mi to podał?
This is a family.
To pewna rodzina i widzę, Bóg mówi mi, że kobieta pochodzi z Haiti, a mężczyznę widzę w Kansas w Stanach Zjednoczonych Ameryki.
I see here, and God is telling me the lady here is originally from Haiti. And God says, I see him in Kansas, in the United States of America. And as I see, I know you converse with him later on, right?
Komunikowaliście się ze sobą później, prawda?
Are they your children?
Tak. Czy to twoje dzieci?
That's your kids.
Tak, to moje dzieci.
But you have a problem with this one, this boy.
Ale masz problem z tym chłopcem, Tristanem.
Tristan. Tristan.
Tak.
His name is Tristan.
Tak ma na imię, to prawda.
This one is Tristan. Tristan has a form of
Cierpi na rodzaj pewnego opóźnienia.
slow.
Tak.
Slowly. But you and the father no longer together.
A ty i jego ojciec już nie jesteście razem.
The man, the husband is gone.
To prawda.
Oh, he's just with them.
Odszedł i przebywa z nimi, prawda?
You,
On nie wierzy w Boga i ze względu na to rozwiódł się ze mną.
all right, so you're no longer together. He doesn't believe in God.
Rozumiem, czyli już nie jesteście razem.
What is his name?
Jak ma na imię?
His name is Thomas.
Tomas.
You see, I picked this because God took it.
Ma na imię Tomas. Podniosłem to, bo Bóg to podniósł.
Your husband doesn't believe in God.
Twój mąż nie wierzy w Boga, ma na imię Tomas.
His name is Thomas. You're no longer together.
Już nie jesteście razem, ale macie dzieci i z jednym z nich masz problem.
And the children are there. You have an issue with that child. But I just want you, because I'm rushing with time, I just believe that everything is done.
Jednak chcę, żebyś wiedziała. Śpieszę się ze względu na czas, ale wszystko, czego dotknę, zostało już załatwione.
She works in a home as a nurse.
Ta kobieta pracuje w domu jako pielęgniarka.
She follow it up.
Możecie to sprawdzić.
And God will bless this child, this son here.
A Bóg pobłogosławi jej dziecko, syna o tego.
You see this child?
Widzicie go?
This one. This is the first girl.
To pierwsze dziecko, dziewczynka o imieniu Brandy, a to Tristan.
Her name is Brandy. This one is Tristan. They're all with the husband, who, according to her, doesn't believe in God, and they divorced her.
Wszyscy mieszkają z mężem, który według niej nie wierzy w Boga i rozwiódł się z nią.
But God has done something new in Jesus' name.
Jednak Bóg dokona czegoś nowego w imieniu Jezusa.
In Jesus' name.
If you were blessed by this video, please share and spread the message on social media using the share links in this video.
Jeśli zostałeś pobłogosławiony przez ten film, podziel się z nim na platformach społecznościowych, korzystając z przycisku udostępnij.
Be sure to like and share our videos with your friends and family. Tune in to catch his next sermon on the public channel of AMI TV or on our live stream on AMITV.com.
Upewnij się, że polubiłeś i podzieliłeś się naszymi filmami z przyjaciółmi i rodziną. Dołącz do nas na AMI TV lub podczas transmisji na żywo.
Keep up with all his latest updates by following him on social media platforms at Alph Lukau.
Śledź pastora Alpha Lukau na platformach społecznościowych.